Służyłem u pana przez pierwsze lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi przepiórkę za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi przepiórkę za to. A ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez drugie lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał kurę za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał kurę za to. A ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez trzecie lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi koguta za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi koguta za to. A ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez czwarte lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał kaczkę za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał kaczkę za to. A ta kaczka kwacze kwak, sypie jej się z dupy mak, a ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez piąte lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi gęsiątko za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi gęsiątko za to. A ta gęś dupą trzęś, a ta kaczka robi kwak, sypie jej się z dupy mak, a ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez szóste lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał prosie za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał prosie za to. A to prosie zeszało się, a ta gęś dupą trzęś, a ta kaczka robi kwak, sypie jej się z dupy mak, a ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez siódme lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał ciele za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał ciele za to. A to ciele dupą miele, a to prosie zeszało się, a ta gęś dupą trzęś, a ta kaczka robi kwak, sypie jej się z dupy mak, A ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez ósme lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi jamnika za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi jamnika za to. A ten jamnik cierpi srodze, włóczy jaja po podłodze, a to ciele dupą miele, a to prosie zeszczało się, a ta gęś dupą część, a ta kaczka robi kwa, sypie jej się z dupy mak. A ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez dziewiąte lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał wołu za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał wołu za to. A ten wół nasrał w dół, a ten jamnik cierpi srodze, włóczy jaja po podłodze, a to ciele dupą miele, a to prosie zeszczało się, a ta gęś dupą część, a ta kaczka robi kwak, sypie jej się z dupy mak. A ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez dziesiąte lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał pole za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał pole za to. A to pole ja pinkole, a ten wół nasrał w dół, a ten jamnik cierpi srodze, włóczy jaja po podłodze, a to ciele dupą miele, a to prosie zeszczało się, a ta gęś dupą część, a ta kaczka robi kwak, sypie jej się z dupy mak, a ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała. Służyłem u pana przez jedenaste lato, dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał córkę za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał córkę za to. A ta córka, jak to córka, z przodu dziurka, z tyłu dziurka, a to pole, ja pinkole, a ten wół nasrał w dół, a ten jamnik cierpi srodze, włóczy jaja po podłodze, a to ciele dupą miele, a to prosie zeszczało się, a ta gęś dupą część, a ta kaczka robi kwak, sypie jej się z dupy mak, a ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała. Latała, skakała, aż się zesrała.
Służyłem u pana przez dwunaste lato. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał żonę za to. Dał ci mi, ci mi, dał ci mi, ci mi, dał żonę za to. A ta żona zarażona, a ta córka, jak to córka, z przodu dziurka, z tyłu dziurka, a to pole, ja pinkole, a ten wół nasrał w dół, a ten jamnik cierpi srodze, włóczy jaja po podłodze, a to ciele dupą miele, a to prosie zeszczało się, a ta gęś dupą trzęś, a ta kaczka robi kwak, sypie jej się z dupy mak. A ten kogut złotopióry lata po wsi, gwałci kury, a ta kura dupą szura, a ta przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała, latała, skakała, aż się zesrała.